Hej, tu Bolko siedem, a to moje drugie nagranie moich newsów. Zaczynamy. Pierwsza sprawa. Overwatch tłumaczy się, kiedy i dlaczego i jak pojawią się testy sześć na sześć. Na stronie Overwatcha w dziale blogowym możecie przeczytać post od dyrektora gry, który informuje nas, że testy sześć na sześć zostały przeniesione na przyszły sezon. Miały pierwotnie odbić się w sezonie trzynastym, ale z jakiegoś powodu są w czternastym. Testy odbędą się w dwóch falach. Pierwsza fala będzie wzorowana na Overwatchu jeden, druga fala będzie z dużą ilością zmian i będzie bardziej bazowała na Overwatch dwa. Co ważne, druga fala również pozwoli Wam kolejkować w dwóch rolach naraz, przynajmniej w dwóch rolach. Nie wiem, czy tam będzie zakaz na wszystkie trzy, ale na dwie na pewno. Co więcej, tankowie będą mocno osłabieni w tym drugim teście. Na chwilę obecną nie mamy informacji innych na temat zmian, jakie dokładnie tam będą. Za to mamy informację, że w sezonie trzynastym odbędą się również testy tych dwóch trybów, ale w pięć, w wersji pięć na pięć. To znaczy będą zmiany, które chcą wprowadzić w grze, trybach sześć na sześć, również wprowadzone do trybów pięć na pięć. Będą to eventowe zmiany weekendowe, bo to będą przez ten haki, system ich haków, gdzie weekendy od-, mają zamiar przeprowadzać różnego rodzaju testy. Będą to dwa weekendy takie. Do tego w sezonie trzynastym dostaniemy nowy tryb Kingmaker, na którego temat nie mamy zbyt wiele informacji, ale, y, może być to King of the Hill, przynajmniej ja bym tak uważał. Przekonamy się, jak to wszystko wyjdzie. Jak będzie więcej informacji, dam wam znać. Jedziemy dalej, aczkolwiek nie za daleko, ponieważ Warcraft robi z nas idiotów. Ale powoli. Z powodu rocznicy dwudziestej World of Warcraft i trzydziestej Warcrafta Blizzard wydał szereg pakietów, e, płatnych oczywiście, e, w swoim sklepie, gdzie możecie kupić różnego rodzaju skiny, e, czy też subskrypcje. Ale problem pojawił się z jednym pakietów z mountów, ponieważ postanowili, e, wydoić swoich graczy do maksa. E, Wprowadzają mounta za dziewięćdziesiąt dolarów w jednym regionie, za sześćdziesiąt euro w innym regionie, niezależnie od tego około trzysta złotych musicie wydać na jednego mounta. Co prawda ten mount ma auction house i skrzynkę pocztową, ale jest to reskin mounta, który już istnieje w grze, e, tylko tej kombinacji dokładnie auction house'u i skrzynki nie ma. Jest to naprawdę potężny cios po kieszeni dla niektórych graczy, ale najwyraźniej gracze WoWa to lubią, ponieważ już są całe filmiki, jak całe hordy tych mountów, e, zbierają się w jednym miejscu, by pokazać, że są bogaci i wspierają swojego producenta. Producenta gry, który ich doi na dodatku, musicie kupić dodatek na cash shopie w grze, e, na różnego rodzaju usługach jak transfer postaci, zmiana frakcji, E, sprzedaje gold, za który możecie iść do jakiejś gildy i zabrać, która was zabierze na rajdy, żebyście zdobyli najlepszy gear. No i do tego jeszcze subskrypcję. Brawo Blizzard, gratulacje na urodziny. Widzę, że gracze naprawdę chcą się rzucić tej korporacji na zakup, nie wiem, nowego e, studia. Może, nie mam pojęcia, w każdym razie gratulacje. Jeżeli dojenie was m, jako gracze WoWa nie przeszkadza, to możecie zajrzeć do gry zwanej Tarisland. Jest to gra z Chin, która po tym jak w Chinach Blizzard się nie dogadał ze swoim do-, wydawcą tam, pojawiła się znikąd. Jest to de facto klon WoWa, klon, który wygląda nawet lepiej niż World of Warcraft, ale gameplayowo jest słabiej. Niezależnie od tego będziecie mogli wypróbować tą grę w końcu za darmo na Steamie, ponieważ ma właśnie premierę. Jeżeli jesteście graczami WoWa i dojenie wam nie przeszkadza, no to jest to gra pełna pay to win, w której mo-, będą was doić, tylko że nie tym razem Blizzard, ale Chiny. Więc jeżeli wolicie, na przykład jesteście anty-Amerykan, e, przeciwko U S A, możecie wejść do Tarisland, sprawdzić. Dla pozostałych osób, e, szczerze mogę powiedzieć, że gra wa-, wygląda bardzo ładnie, ale z tego co ja orientuję się gameplayowo odstaje. E, aczkolwiek teraz dostała dodatek i może coś się poprawiło. Jeżeli znajdę czas, przetestuję i dam wam znać, przynajmniej na streamie, jak to wygląda. Dla innych zapraszam na Steama, e, pobierajcie, próbujcie, bawcie się. Jedziemy dalej. Kolejna niemiła informacja, troszeczkę zabawna. E, Roblox postanowił w końcu zmienić swój regulamin, gdzie teraz będzie pilnował, żeby dzieci nie widziały kontentu nie dla nich. Dla osób, które nie wiedzą, Roblox to jest tak naprawdę gra i platforma do tworzenia gier w jednym i na tej platformie różne rzeczy się dzieją. Od tego, że na przykład handluje się narkotykami, poprzez, y, zlecenia, y, zabójstw, no i kończąc na grach dla dzieci, gdzie pornografia i inne zachowania były dosyć częste. Do tej pory wydawca i producent nie, y, miał polisę zamykam oczy, zamykam, y, uszy, zamykam usta, nic nie widzę, nic nie słyszę, nic nie robię, ale w końcu po wielu latach postanowił powiedzieć stop. Od teraz to ja będę monitorował, co się dzieje, będę policją moralności. Widać, że to ostatnie sprawy, gdy oszukiwali na temat liczby do inwestorów, e, bardzo słaby P R, wywarł na nich wrażenie, bo w końcu będą pilnować tego, żeby, e, nieletni nie mieli dostępu do takiego rodzaju materiałów. No, lepiej późno niż wcale chyba. E, jedziemy dalej, moi drodzy. Tutaj też mamy wspaniałą informację dla Was. E, Prezes Denuvo broni swojego produktu. Denuvo, czyli system anti-cheatowy, który jest znienawidzony przez większość graczy, postanowił się bronić. Otworzył Discorda, gdzie chciało rozmawiać. Chcieli deweloperzy Denuvo, jak i prezes rozmawiać z nami, graczami, tłumacząc nam, że używanie tego narzędzia jest konieczne w świecie gier, że on tak naprawdę, no to, że zabierze parę F P S-ów wam w-, z gry, to nic nie znaczy, ponieważ dzięki nim gry, e, zarabiają więcej na siebie i deweloperzy mogą tworzyć lepszy content niż kiedykolwiek. Bierzmy pod uwagę, że głównym jakby użytkownikiem Denuvo jest Ubisoft, więc ich gry są naprawdę na najwyższym poziomie. Wiemy to. Projekt otwarcia Discordu do rozmów z graczami zakończył się po jednym dniu, ponieważ ilość pomyj, która wylała się na dewelopera, była tak duża, że nie byli w stanie ogarnąć tego. Więc po jednym dniu zrobili tylko czytaj, nie można już postować, rozmawiać, nic więcej. Następnie prezes Denuvo postanowił iść do prasy i tłumaczył po raz kolejny, że Denuvo pomaga i tak dalej deweloperom, że dzięki nim zarabiają więcej. Mimo że wszystkie badania, wszystkie statystyki wskazują na to, że Denuvo nie ma żadnego wpływu na sprzedaż, a co więcej, ma też dosyć duży wpływ na wydajność gier. Mimo to pan prezes też wyszedł z założenia: nic nie słyszę, nic nie widzę, tylko mówię, co chcę. Mamy dwa takie przykłady w tym tygodniu. Roblox i Denuvo zbierają chyba nagrodę za ignorancję jak mało kto w tym tygodniu. A teraz e, porcja ciekawych, fajnych rzeczy na weekend, moi drodzy. Romopolis jest dostępny obecnie za darmo na Microsoft Store. Jeżeli lubicie City Buildery, dosyć prosty City Builder właśnie możecie za darmo pobrać. Wiem, że Microsoft Store nie najlepsza platforma, wiadomo, ale jeżeli macie już dostęp albo macie Game Passa, to za friko możecie ją pobrać i nawet jak skończy wam się Game Pass, będziecie w nią mogli grać. Na ekranie macie gameplay, jeżeli wam się podoba, możecie oczywiście kupować. Druga gra, która jest za darmo w tym tygodniu, jest na Epic Store i to jest gra, gdzie wcielacie się w osoby odpowiedzialne za przeprowadzki, tylko że z piekła rodem. Jest to kooperacyjny sim, gdzie wcielacie się w ludzi od przeprowadzek i waszym zadaniem jest wyniesienie z domu wszystkiego, co jest. Możecie to wyrzucić przez okno, rozwalić ściany, uciekać przed duchem. Widzicie gameplay. Jest to bardzo zabawna gra, która zbiera naprawdę dobre oceny na Metacriticu i nie tylko. Warto sobie ją pobrać. Jak jest za darmo, to czemu nie? Na dzisiaj to wszystko. Przepraszam za troszeczkę e, mieszania językowego. Powoli się uczę, tak. E, nie nauczyłem się przez czterdzieści lat mówić po polsku. Teraz zaczynam. Mam nadzieję, że jednak materiał wam się podobał. Zostawicie mi lajka, suba. Trzymajcie się do przyszłego tygodnia. Pa, pa.